Innej miejscowości przy Poznaniu.
No bo to jest niesłychane, żeby te place były zamykane.
No i przechodzimy prawie pod samymi oknami szkoły i z tą i z powrotem i szkołę trzeba przejść, aby sobota, niedziela jest tam otwarte.
No drodzy Państwo, no jeżeli...
Rodzina może wejść, posiedzieć.
A zasada funkcjonowania tych placów zabaw przy szkołach, co powstały właśnie w ramach tych
Ja jeszcze... Nie, nasz Orlik nie powstał w tych ramach.
place zabaw przy szkołach, przy przedszkolu, nie? Powstało w Choczu. W Kuźni ten plac zabaw, to on był wtedy dopisany do tego przedszkola, tak? Do tego unijnego projektu.
Coś tam było z tego projektu, ale i tak się dokładało do tego.
No wkład własny zawsze, nie?
No.
Bo to był, no wiem, że w Kuźni, wiem, że przy przedszkolu w Choczu jeszcze gdzieś?
I ma
Kwireń też miał? Przy szkole?
Nie, ale z tego, no, to jest ta radosna szkoła?
z tyłu, ma, tak z tego.
O tym to mówicie?
Ja, o tym, co za szkołą jest, te parę huśtawek i to.
No, to radosna szkoła.
No to, a to z Radosnej mają, to oni jeszcze z czego innego.
To z radosnej, ale Kuźnia też miała z radosnej szkoły.
To chyba był unijny projekt dla całej gminy, nie?
Tak, ale to już jest nieaktualny temat. To już nie to, że on, no aktualny. No nie wiem, czy to tam, to był niewypał moim zdaniem. Bo nigdy nie zostało to wykorzystane tak, jak miało być. Tam była taka tandeta odwalona, że się w głowie nie mieści. Tam było coś wyłożone na tym, wiem, że reklamowali, bo się zaraz porobiło jakieś od słońca, wyblakło i tak, tak, i coś potem było pozamykane 24 na dobę, wysoka siatka, dziewczynka weszła, sobie gdzieś tu coś uszkodziła.
Pokruszyło się. No bo to jest też tak.
To był jeden wielki niewypał.
Bo to jest też tak, jak się ogłasza te przetargi, niby mieszczą się w parametrach, powinni zrobić jak powinni zrobić i zaś jak, no jak robią, nie? I to jest też takie szukanie tego najtańszego wykonawcy, nawet niekoniecznie go znasz, bo jakby jakiegoś wykonawcę gdzieś tam przelustrował, to by wiedział, nie? A jak musisz wybrać najtańszego, to co?
Ja jeszcze korzystając z obecności dwóch strażaków tutaj, chciałabym dopytać, bo bardzo zaniepokoiła mnie wiadomość też w mediach społecznościowych, że nie dostajecie powiadamiania o zdarzeniach drogą SMS-ową?
Czy nie, nie, nie.
Telefonicznie.
My jesteśmy tutaj w Choczu, ale w Choczu jesteśmy alarmowani z dwóch stron jakby.
Telefonicznej, czy na czym to polega?
Przez dyspozytora, który uruchamia drogą radiową syrenę i jednocześnie wysyła SMS z Pleszewa.
Do każdego dociera indywidualnie?
No nie zawsze dociera właśnie i to jest problem, ale to idzie. To tam jako tako idzie, te SMS-y docierają po czasie, ale docierają, ale my mamy dodatkowe takie alarmowanie, że jeżeli właśnie uruchamia się syrena
Może bardziej o ważniejszych właśnie.
W Choczu tu?
u nas w Choczu, to jest taka przystawka, która uruchamia i dzwoni do wszystkich z JOT-u U nas w jednostce na telefon jednocześnie. Do 21 osób na przykład, nie?
No i bardzo dobrze.
Czyli jeśli nie słyszy się syreny, to się po prostu ma telefon, który dzwoni. I tak teraz jak był ten wyjazd, to ja akurat byłem na Kwileniu, bo zawiozłem tam psa do fryzjera. No i tak ktoś mi pisze, że coś stało. Ja tak nasłuchuję, nie słyszę stamtąd syreny, patrzę, telefon mi nie dzwoni. A ten SMS też przychodzi z opóźnieniem 2 minut czasami, czasami 5, czasami 10, czasami 15, bo ilekroć SMS-a odbierałem już w samochodzie, jak jechaliśmy na akcję.
A to jest dużo.
Także na SMS-a liczyć raczej nie można. Na taki, nie oszukując się, u nas w straży bardzo dużo ludzi opiera się na tym, że ten telefon słyszy, bo jak ostatnio sobie analizowaliśmy, to tak typowo chockich strażaków w Choczu jest mniej niż na przykład z Olejsca, gdzie nie zawsze to słychać, nie?
No, ale mniejsza o to. No, mamy tą przystawkę, która dzwoni i ją trzeba co roku jakby tą usługę wznowić. Nie?
A jaki koszt wznowienia?
200 zł netto.
Na rok?
Na rok.
O Boże, to
I to trzeba wznowić w taki sposób, że z tej strony, która tam się zajmuje, od tej firmy wypełnia się taki druk. My ten druk dostarczamy do urzędu gminy. Skarbnik i burmistrz musi to podbić, że jakby zamawia tą usługę ponownie. No i trzeba odesłać do tej firmy. I ta firma jak dostaje już ten wniosek, to z automatu jakby przedłuża tą usługę i wysyła do urzędu gminy fakturę. No ale ostatnio troszkę tam przez kilka dni jakby to, można powiedzieć, było odłożone w czasie, no i ta usługa nam wygasła, nie? Znaczy my druk złożyliśmy, ale jakby nie zostało przedłużone w czasie, nie?
nie zostało.
Ale to jest przedłużone, czy musi być teraz wznowiona jakaś umowa?
Nie, nie, nie. Na dzień dzisiejszy
Przedłużenie.
Opłata dokonana.
uspokoję, na dzień dzisiejszy jest przedłużone, aczkolwiek no były z tym trochę perypetie.
No, jest wszystko okej.
Pani burmistrz czy tam urząd gminy, bo nie wiem, kto się tym dokładnie zajmował,
Pani burmistrz, no bo tam nikt decyzji nie podejmie.
no nie odesłali jakby tego wniosku do tej firmy, tylko najpierw złożyli zapytanie do tej firmy, ile to będzie kosztować i tam jeszcze inne takie tematy poruszyli, a nie przedłużyli tego w terminie.
To jest ważne.
No i nam ta usługa wygasła na te kilka dni. No ale wiem już od pracownika Urzędu Gminy wczoraj bodajże zostało to opłacone, jest przedłużone na kolejny rok, nie? No.
Czyli dobrze, jak się pewne wiadomości w internecie <laughs> pojawiają.
No.
Źle nie wpływa.
No niestety, żeby się coś dowiedzieć, to w większości wiadomości w internecie muszą się pojawić.
No i to jest to właśnie, że tutaj pani przewodnicząca, ja już się z tego na przykład śmieję troszkę, nie? No bo dzwoniąc do Urzędu Gminy, no powinno się otrzymać pewne informacje, a na przykład tak jak w moim przypadku dzwonię do Urzędu Gminy, chcę rozmawiać lub podjąć temat na temat tego wznowienia i pracownik nie potrafi mi udzielić informacji, czy to będzie opłacone, czy nie będzie, bo nie wie.
Bo nie dostał pozwolenia czy dyspozycji poinformowania mnie w tym temacie.
Dyspozycji.
Jeżeli chce się połączyć z panią burmistrz, no nie ma czasu. No. I tak to wygląda.
Tak, albo zajęte.
I troszkę to jest takie irytujące, nie?
I jeszcze uważam, że trzeba jakoś poważnie ludzi traktować, bo my tam radni może sobie jeszcze jakoś poradzimy.
Bo
Ja nie wiem, jak zwykły taki laik idzie i jak jest odsyłany, bo taka wiadomość, kiedy będzie dostępny burmistrz, to powinna być. Może się różnić w czasie, ale ja idąc i pytając, to powinnam wiedzieć, nie? Że wyjeżdża tu i tu i mniej więcej, czy mogę się spodziewać, że będzie o tej, czy o tej, czy jak. To takiej informacji ktoś powinien udzielić, absolutnie. To nie może tak być, żeby...
To już są kompetencje, że tak powiem, burmistrza.
Bo ja to uważam, że organizacja pracowników urzędu to wymaga dalekiej reformy, bo teraz ja nie wiem, kto jest organem prowadzącym, kto jest sekretarzem, ja nic nie wiem, do kogo się zwracać, po co. Pytam się, kto w zastępstwie, nikt nic nie wie. No tak też nie może być, nie?
Jak nikt nic nie wie? Po prostu nie ma zastępcy. Co nikt nic nie ma?
No,
Nie wie, nie ma zastępcy.
Jest powołane na ten moment.
Póki co nie ma sekretarza. Też. Nikt nie jest powołany. Nie to, że nie wie, tylko nie ma. Pani burmistrz z mojej wiedzy ciągnie 3 etaty.
to uważam, że to jest błąd, straszny błąd, dlatego że
Błąd. Aha, no błąd, tylko jeszcze muszą mieć pieniądze, nie?
Jak może firma działać, jak nie ma pieniędzy? To się zacznie zwijać wszystko. Przepraszam, ale tak. I tak to jest
no też na...
No ale jak nie ma tej subwencji?
postrzegane. No tak to jest postrzegane, że gmina nasza się zwija, a nie rozwija.
Jak nie ma tych pieniędzy?
Powiem tak, był też poruszany na ostatniej chyba sesji, no ostatniej, dobrze mówię, sesji temat tych dziur na tych lokalnych drogach gminnych tutaj. No, w asfalcie.
ja wniosek składałam jeszcze.
<laughs> Pani burmistrz powiedziała, że będą zrobione. No w tym momencie to nawet już ten spray zniknął, co były te dziury poznaczone i pomierzone, no bo dziura się powiększyła. I co, znowu będą mierzone jeszcze raz i malowane sprayem? No to się robi trochę śmieszne, nie? Ja rozumiem, no ale... Dziękuję, bo jestem tak jakby dodatkowo tutaj.
No, na przykład dziury w drodze wojewódzkiej.
Ja mówię o gminnych.
Dobrze, ale to na wszystko muszą być przetargi.
Nie, na łatanie dziur z bieżącego utrzymania
Nie, gmina.
Z bieżącego
dróg.
No ale ktoś to musi zrobić.
robili przeważnie.
No dobrze, no ale to zabezpieczamy w budżecie na bieżące utrzymanie dróg, na to, na odśnieżanie, no zimy takiej nie było, na utrzymanie dróg.
Utrzymanie dróg jest ogólnie.
No to z tych środków się takie rzeczy robi.
Ale przetarg musisz ogłosić.
Nie, zapytanie ofertowe jedynie.
Firma się musi... No to chociażby musi ci się ktoś odpowiedzieć.
Przecież
No ale pani przewodnicząca, no te dziury były 3 miesiące temu poznaczone.
A ludzie się pytają cały czas.
No też mam dziurę.
Tu nie chodzi o to, żeby te drogi zrobić na CITO od początku asfaltem.
No.
Można spróbować na zimno je zalepić, bo są różne sposoby lepienia drogi.
No na zimno, no łata się na zimno, no strukturą.
Ale jeszcze tutaj ta na tego Łukasińskiego, ja zawsze w nią wjadę.
Na Łukasińskiego jeszcze zawsze auto stoi z drugiej strony, a jak...
I przeważnie tu stoi samochód. Samochód stoi.
No i nie ma przejazdu.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Ale to jest...
Do widzenia.
No, dzięki, do widzenia.
A podpisałeś się jako
Tak, podpisał się
Tak.
dodatkowy? Dobrze,
atleta już.
Jako gość.
dobrze. Dobrze, jako gość. Szanowni Państwo, to co? To Pani Paulinko, odnotowała Pani to... Dobrze, okej.
To dziękujemy, tak?
Wszystko. O braku tych materiałów, tych zaproszeń, proszę wszystko odnotować. I na tym zamykam posiedzenie komisji, którą teraz, Michał, ustalmy, kiedy taką porządną, z rozszerzonym.